Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Olka Kłodnicka i układamy w rządku, żeby łatwo dziecku było policzyć.
Cztery, sześć,
Dobra. Tu jest klocków?
sześć,
A ile jest teraz klocków?
sześć.
Kiedy dodajemy, to stosujemy taki znak. Odjąć. Chcę odjąć na przykład.
Odo.
Odjąć to odejmij. No nie ma ich. Ile?
Dwa.
Dwa. Nie. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa. No i witam Was w ostatniej części, która dotyczy nauki mnożenia i dzielenia. I każdej daj po trzy popcorny. Dziecko daje jeden, dwa, trzy,
Dziesięć, jedenaście, dwanaście.
dwanaście. Nie róbmy tutaj problemu, jeśli dziecko będzie pisało w taki sposób.